Witaj serdecznie. W ciele człowieka nic, tak jak w życiu, nie dzieje się przypadkowo. Każdy narząd, organ i komórka mają jakąś rolę do odegrania. A jeśli pojawi się coś przypadkowego, to jest usuwane na zewnątrz dzięki m.in. pracy nerek. Dzisiaj właśnie o nerkach. Na pewno coś na ich temat wiesz, ale spodziewam się, że zaskoczę Cię informacjami, które dla Ciebie przygotowałem. Nazywam się Roman Dawidowski i witam Cię w przestrzeni Ciało, Energia, Harmonia. Mam nadzieję, że materiały, które tu przygotowuję, pomogą Ci w jakimś stopniu jeszcze bardziej skorzystać z Twojego potencjału. Kilka miesięcy temu postanowiłem odpocząć od jedzenia. 21 dni nie jadłem, piłem tylko wodę i potem jeszcze przez kolejne 21 dni stopniowo wprowadzałem do swojej diety różne produkty, po to, aby moje ciało wewnątrz odpoczęło, aby miało szansę się zregenerować. Również dla mnie, abym poczuł bardziej, doświadczył, jak te procesy tam wewnątrz zachodzą. Oczywiście odpowiednio się do tego przygotowałem, zdobyłem wiedzę, odpowiednio stosowałem dietę wcześniej, tak aby nie był to szok dla mojego ciała. Bardzo lubię pościć, więc nie było to coś nadzwyczajnego, ale taki dłuższy post to było nowe wyzwanie. Przez ten czas poczułem głód, <laughs> poczułem głód wiedzy, poznania jeszcze bardziej tych procesów, które zachodzą wewnątrz mnie, w jaki sposób to się odbywa, w jaki sposób mogę wesprzeć działanie różnych narządów i organów. I część wiedzy na temat nerek, część wiedzy, którą udało mi się zebrać, mam tutaj dla Ciebie. Znajdziesz to w grupie, ten tekst, który tutaj mam i o którym będę tutaj mówił, znajdziesz w grupie Życie mi smakuje na stronie facebookowej Ciało, Energia, Harmonia, Roman Dawidowski. Poznaj, skorzystaj i udostępnij dla wszystkich, ponieważ to są tak ważne informacje. Gdy położysz dłonie z tyłu na swoich plecach, prawdopodobnie tam, gdzie je położysz, to będą przynajmniej częściowo przykrywać nerki. Właśnie po dwóch stronach kręgosłupa, poniżej 12, 11 żebra, tam znajdują się nerki. Filtr, który filtruje krew, ale też odgrywa bardzo ciekawą rolę w naszym organizmie. Niestety nerki są takim organem, że nie czujemy, nie doświadczamy za bardzo, jeśli coś im szkodzi. Jeśli sami, bo to najczęściej nasza wina, <laughs> jeśli sami wpływamy na to, że wydolność nerek spada, nie doświadczamy tego. Lekarze mówią o przewlekłej chorobie nerek i nawet mówią, że mniej więcej 1 na 7 ludzi ma z nerkami problemy, więc potencjalnie 1 na 7 osób to jest bardzo, bardzo dużo osób cierpi na różnego rodzaju problemy nerkowe. Warto dowiedzieć się o nich więcej, warto dowiedzieć się o symptomach I warto również dowiedzieć się, jak wesprzeć nerki, bo to jest coś, co każdy z nas może zrobić. Wesprzeć pracę tego narządu, pomóc mu pracować dla nas lepiej, ponieważ nerki filtrują tą krew 24 godziny na dobę dla każdego z nas. Co robią nerki dla nas? Więcej rzeczy przeczytasz w tym tekście, ale o kilku najważniejszych Ci powiem. Oczywiście filtrują krew i tej krwi filtrują bardzo dużo. Mniej więcej od 180 do 200 litrów krwi dziennie przechodzi przez Twoje nerki. Wyobraź sobie taką wielką beczkę takiej wysokości, to jest 200 litrów. Tyle krwi przechodzi dziennie przez nerki. I nerki filtrują, oddzielają to, co jest do usunięcia z krwi, ale też jedną bardzo ważną funkcją nerek jest to, że wchłaniają ponownie elementy, które są dla Ciebie wartościowe. Nie wyrzucają wszystkiego jak leci z Twojego ciała, ale absorbują z powrotem różnego rodzaju elementy, aby dalej pełniły funkcje w naszym ciele. Oprócz filtrowania i wchłaniania ponownego, nerki również pełnią rolę czujnika w naszym ciele. To jest coś ciekawego. Nerki, ponieważ filtrują krew, która wędruje z całego ciała, to dostają zwrotne informacje, co się dzieje w naszym ciele. I stosownie do tego produkują na przykład jakieś hormony, które są potrzebne, żeby coś uruchomić lub też coś zatrzymać. Nerki biorą udział w produkcji czerwonych krwinek, aktywują witaminę D3. Dzięki ich pracy witamina D3, która jest, teraz dużo się o niej mówi, jest tak jak witamina C, istotna dla naszego zdrowia, uruchamia się w naszym ciele dzięki pracy nerek. Wchłaniają wodę i wchłaniają sód. Sód, czyli główny składnik soli. I o soli pewnie powiem Ci tutaj parę razy, ponieważ ilość zjadanej soli, ilość soli w różnych produktach, które zjadamy, ma bardzo duże znaczenie. I również ta sól, którą nerki wchłaniają, ma również znaczenie dla symptomów pracy nerek, ponieważ sód, czyli sól, <laughs> sód z soli zatrzymuje wodę w naszym ciele i to jest jeden z ciekawych sposobów na to, jak zobaczyć, w jakim stanie są nasze nerki. Nerki również wpływają poprzez regulowanie gospodarki wapniowo-fosforanowej na budowę naszych kości. O osteoporozie słyszał już każdy i właśnie to nerki mają swoją rolę w tym, odgrywają w tym swoją rolę.
Ale to nie one są przyczyną osteoporozy, tylko właśnie ta równowaga fosforanowo-wapniowa w naszym ciele. I to się wszystko odbywa również w nerkach. Usuwają kreatyninę z naszego ciała, z krwi. I kreatynina, tak jak mówiłem wcześniej, że krew spływa do nerek, kreatynina powstaje między innymi w mięśniach. Jest wynikiem pracy mięśni. O tym za chwilę Ci też powiem więcej, ponieważ jest to bardzo istotna rzecz. Za najważniejszą funkcję nerek, czyli filtrowanie krwi, odpowiadają nefrony. Najmniejsze elementy, takie sploty naczyń włosowatych. W nich odbywa się filtrowanie krwi i również to ich budowa powoduje, że uszkodzenia tych naczyń włosowatych są nieodwracalne, ponieważ wyobraź sobie, jeśli takie małe, małe włosowate naczynia, jeśli one ulegną uszkodzeniu, nie da się już nic z tym zrobić. I stopniowo w nerce, jeśli jest na przykład kilka milionów czy miliardów takich nefronów, stopniowo z czasem, z powodu różnych rzeczy, o których zaraz Ci też powiem, te naczynia włosowate po prostu przestają funkcjonować we właściwy sposób i nerka filtruje tej krwi coraz mniej i mniej i mniej. Na tym polega stopniowa degradacja nerek. Ponieważ nie da się zregenerować nefronów, dlatego też na pewnym etapie choroby nerek ktoś może być podłączony do sztucznej nerki tak zwanej, do urządzenia, które stoi obok ciebie i filtruje twoją krew raz na jakiś czas. Nie wiem, czy to się odbywa raz dziennie, czy raz na kilka dni, ale w ten sposób, jeśli degradacja nerek zajdzie dosyć daleko, to w ten sposób między innymi jest proces wspomagania pacjenta przy chorobie nerek. Kolejnym krokiem to już jest tylko wymiana nerki, ale oczywiście nerki nie rosną na drzewach, więc nie jest to takie proste, nie jest to takie łatwe i osiągalne. Warto więc dbać o nerki, warto wspierać je w ich działaniu, warto również, jeśli podejrzewasz, że może coś być nie tak, to warto też profilaktycznie zbadać swoje nerki. Jakie są symptomy nieprawidłowości w pracy nerek? Obrzęk, czyli opuchnięcie. Mówiłem wcześniej o sodzie, o soli. Gdy <laughs> sód pozostaje w Twoim ciele, gdy jest tego za dużo, to on zatrzymuje wodę. I najczęściej obrzęki są zidentyfikowane na stopach, ponieważ stopy są dosyć daleko, gdzieś daleko od serca, daleko od nerek, gdzieś tam na peryferiach. To więc kostka, łydka, czy też oczy. Pod oczami tutaj gdzieś, to jest często, pod oczami jest lekko opuchnięte. To znaczy, że jest za dużo, może być. To jest jeden z objawów. Oczywiście może być wiele pewnie powodów, dlaczego masz podpuchnięte pod oczami, ale jeden z powodów, to jeden z symptomów jest to, że we krwi jest za dużo sodu, że nerki nie filtrują należycie, albo że spożywasz go za dużo, że obciążasz swoje nerki, że je przeciążasz. Jeśli je przeciążasz, to są kolejne elementy, czyli między innymi może wzrosnąć ciśnienie tętnicze krwi. I to ciśnienie jest czymś wyjątkowym, ponieważ z jednej strony, jeśli nerki nie funkcjonują we właściwy sposób, podnosi się ciśnienie krwi. Dzięki temu, że one filtrują krew <clears throat> i dbają o skład krwi, to mają główny wpływ na ciśnienie krwi. Ale jednocześnie, jeśli ciśnienie krwi z jakichś powodów w Twoim ciele jest za wysokie, to to za wysokie ciśnienie krwi również wpływa negatywnie na pracę nerek. Jest to takie zamknięte koło, dlatego też warto, jeśli czujesz, że masz jakieś problemy z ciśnieniem krwi, warto monitorować, warto o tym wiedzieć i warto się tym odpowiednio zająć, ponieważ za wysokie ciśnienie krwi, problemy z ciśnieniem krwi są jedną z przyczyn szybszej degradacji Twoich, czy też w ogóle nerek. Mam nadzieję, że nie Twoich. Oprócz tego oczywiście można zidentyfikować, bo nerki bada się na dwa sposoby. Badając krew i badając mocz. I to mocz bada się taki poranny, z nocy, czyli po kilku godzinach niejedzenia zbiera się mocz do naczynia. I gdy zbierzesz mocz do słoika, możesz to sobie zrobić nawet samodzielnie w domu. Zbierzesz taki mocz do naczynia, to zobaczysz od razu kilka rzeczy. Między innymi jeśli na powierzchni tego moczu jest piana, na całej powierzchni jest piana, to znaczy, że jest jakiś problem z filtracją nerek, bo jeśli gdzieś tylko na krawędzi, to jest normalne, ale jeśli na całej powierzchni, to jest problem. Poza tym kolor moczu. Oczywiście nie mówię tu o sytuacjach, gdybyś zjadł czerwonego buraka, bo wtedy wiadomo, że mocz będzie lekko zabarwiony, ale gdy nie zjesz buraka albo nie wypijesz soku z buraka, a w twoim moczu jest jakiś czerwony kolor lub też jakieś inne plamy, no to też nie, to jest symptom problemu nerkowego. Jeśli dasz ten mocz do zbadania i okaże się, że tam są jeszcze jakieś bakterie w dodatku, no to już na pewno trzeba się tym zająć we właściwy sposób. Jeszcze wspomnę o jednym symptomie, to znaczy ból tutaj, bo to może być bardzo ciekawe, że chociaż nerki psują się bezobjawowo, to czasami w dole kręgosłupa, tutaj gdzieś w lędźwiach możesz poczuć ból.
I to jest taki tępy ból, który będzie gdzieś tutaj się przesuwał z boku na bok. To też również może być taki zwany ból przyniesiony, czyli z narządu pojawił się gdzieś tutaj w ciele i w ogóle tego nie łączysz z nerkami, a to jest ból wywołany problemem z nerkami na przykład. O innych symptomach przeczytasz sobie w tym tekście. Wspomnę tylko oczywiście, że i nie życzę tego nikomu, że taki nagły, ostry ból, który się może pojawić i to wtedy już czuć, że to jest w tym narządzie, gdzieś tutaj w nerkach z tyłu łupie, to może być piasek w nerkach lub też tak zwane kamienie nerkowe. Warto być tego wszystkiego świadomym i warto się przygotować, <laughs> jeśli takie problemy, jeśli czujesz, oczywiście nie wspomniałem jeszcze, a muszę wspomnieć, że tak podobnie jak nadciśnienie, to również cukrzyca. Jeśli jest jakiś etap początkowy cukrzycy lub też jeśli jesteś cukrzykiem, cukrzyczką, <laughs> nie wiem jak to się odmienia, to ma to duży wpływ na pracę Twoich nerek. Dlatego bardzo ważne jest, aby szybko się o tym dowiedzieć, że mamy takie problemy z ciśnieniem, mamy problemy z cukrzycą. Jeśli jesteś osobą, która ma tych kilogramów trochę więcej niż trzeba, czyli jest jakaś otyłość, to wiadomo, że nerki są obciążone, trzeba wspierać ich pracę. Co bezpośrednio wpływa, czyli co szkodzi pracy nerek? Wszelkiego rodzaju infekcje, które gdzieś są w Twoim ciele, infekcje, zapalenia, nawet z powodu zjedzenia czegoś. Jeśli zjadamy jakieś produkty, o których tutaj zaraz wspomnę, to te produkty wywołują tego rodzaju czasami zapalenia, infekcje. Bo jeśli sobie wyobrazisz, że krew krąży cały czas po Twoim ciele i jeśli na przykład masz zapalenie ucha i z Twojego ucha gdzieś tutaj jakiś stan zapalny się rozwija, jeśli o niego nie zadbasz we właściwy sposób, nie wyleczysz, jeśli ten stan zapalny toczy się za długo, to te wszystkie bakterie, które tam są, one po prostu wędrują również do Twoich nerek i Twoje nerki muszą sobie z tym jakoś poradzić. Dbajmy o każdego nefrona, każdy nefron jest <laughs> na wagę złota. Wspomniałem już o nadciśnieniu, o cukrzycy i o otyłości. Z wiekiem, ponieważ jest to urządzenie, nie regeneruje się niestety, a więc z wiekiem, jeśli mamy już je ileś tam lat, no to wiadomo, że część tych nefronów już będzie wyłączona z obiegu, już nie będzie funkcjonować, a więc z wiekiem nerki funkcjonują coraz słabiej. Wspierajmy je, dbajmy o to i między innymi Aby je wesprzeć. Ach, zaraz do tego przejdę, jak je wesprzeć, ale z wiekiem nerki osłabiają swoją działalność. Co więcej, nadmiar kreatyniny, i to jest bardzo ciekawe, ważne, ponieważ badanie kreatyniny również jest badaniem, które pokazuje, na jakim etapie są Twoje nerki. Kreatynina jest to białko, które powstaje w mięśniach, między innymi z pracy mięśni, ale też, co ciekawe, na przykład gdy Twoje ciało drży na przykład z zimna. Tutaj sobie o tym pomyślałem, że zimno jest bardzo ciekawym wskaźnikiem. Mówi się o tym, że jeśli czujesz niechęć do zimna, jeśli odrzuca cię od zimna, zacząłem o tym myśleć, gdy zobaczyłem zdjęcia mojego kolegi, który jest morsem, <laughs> a ja tak myślę sobie jakoś nie mogę się przekonać do tego morsowania. Lubię ciepło. Lubię ciepło, ponieważ moje nerki potrzebują wsparcia. Moje nerki, kiedyś dowiedziałem się od lekarza chińskiej medycyny, że moje nerki mają tendencję do wychładzania się i między innymi dlatego też lubię ciepło i nie za bardzo toleruję zimno. Jestem w stanie uziemiać swoje stopy na zimie, poczuć śnieg, lód pod stopami przez chwilę, pobudzić moje stopy, poczuć takie pobudzenie. Natomiast jeśli długo miałbym stać na zimnym, to czuję, jak to zimno wchodzi do mojego ciała. I między innymi właśnie wpuszczanie zimna do swojego ciała jest jednym z problemów pracy nerek. Jeśli twoje nerki nie funkcjonują w 100%, a tak jak wspomniałem wcześniej, jedna osoba na 7 jest potencjalną osobą z problemami nerkowymi, to wpuszczenie chłodu do swojego ciała poprzez stopy czy poprzez całe ciało powoduje, że osłabiamy pracę swoich nerek. Weźmy to pod uwagę. Oczywiście stan nerek możemy zbadać w fachowy sposób. Nie musimy tylko opierać się na symptomach, ale gdy po tych symptomach widzisz, że trzeba zasięgnąć języka, trzeba dowiedzieć się więcej i w fachowy sposób, to trzeba zrobić badania krwi i moczu. I takie badanie, wskaźnik filtracji kłębuszkowej nerek, EGFR, mówi o tym, na jakim poziomie odbywa się filtracja w naszych nerkach. Jest 5 czy 6 nawet poziomów. Na pierwszym poziomie, czyli jeśli ta filtracja odbywa się od 100 do 90%, krwi jest dobrze filtrowana i to wszystko jest w porządku, ale potem już każde minus 10 to jest coraz większy problem i zmierzamy do takiego stanu, w którym już nie wesprzemy pracy naszych nerek, tylko musimy w jakiś sposób je zamieniać niestety, więc nie dopuszczajmy do tego stanu. Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, badanie moczu również wskazuje nam na to, co się dzieje z naszymi nerkami i jak wesprzeć pracę naszych nerek. Bardzo ważne, istotne. Powiem Ci o dwóch rzeczach, o pozostałych sobie przeczytasz. Oczywiście odpowiednie nawodnienie ciała. Odpowiednie nawodnienie jest kluczem do tego, żeby nerki funkcjonowały we właściwy sposób. Nie za dużo i nie za mało. Mówi się o tym, że średnio kobieta 2 litry, mężczyzna 2,5 litra. A bierze się to stąd, że 30 do 35 ml płynu wody, czystej wody <laughs> na 1 kg masy ciała. Tyle powinno się dziennie wypijać. I jeśli robisz jakiś wysiłek fizyczny większy, czyli uprawiasz sport, ćwiczysz coś, biegasz, jeździsz intensywnie rowerem, to jeszcze na jedną godzinę intensywnego treningu od pół do litra wody powinno się pić dodatkowo. A jeśli się wypija wody dużo, przy treningach na przykład, to ta woda czasami przy dużych ilościach powinna jeszcze być wzbogacona o mikroelementy, ale w większości przypadków chodzi o to, aby pić we właściwy sposób i właściwą ilość. To znaczy nie pić za dużo na raz. Wypijać mniej więcej pół litra na godzinę czasu. Jeśli będziesz pić 2 litry w ciągu całego dnia i rozłożysz sobie to, że wypijasz małymi łyczkami, tak aby nerki były w stanie tą wodę przefiltrować, aby były w stanie ją przetworzyć na krew, no to wtedy ta woda nie obciąża pracy nerek. Jeśli wypijasz za dużo i za szybko naraz, jest taka tendencja, nie piję, nie piję, nie piję, potem nagle biorę całą szklankę albo butelkę półlitrową i wypijam tyle, żeby uzupełnić płyn. Wtedy jedynie rozrzedzasz swoją krew i obciążasz nerki w ich pracy. W związku z tym trzymaj szklankę wody koło siebie. Najlepiej zaczynaj dzień od szklanki wody i trzymaj wodę gdzieś blisko siebie i małymi łyczkami w ciągu dnia popijaj tą wodę, tak aby nerki wspierać w ich filtracji i aby krew również miała optymalny składnik. Jeśli chodzi o sól, wyobraź sobie, że to tutaj, tyle soli na tej łyżeczce to są 2 gramy soli. To. I 2 gramy soli jest to średnia ilość, jaką człowiek powinien spożywać dziennie. Tylko tyle. To tam jest 2 gramy soli, to jest 10 szczypt takich, powiedzmy sobie. Więc spożywanie wszystkiego, co jest przesolone, Wszelkiego rodzaju snaków, chipsów i innych rzeczy, jeśli jesz tego często i dużo, to w Twoim ciele jest dużo soli. Nerki całą tą sól muszą przefiltrować. Co więcej, zostawiają ją w Twoim ciele i ta sól wpływa na to, że Twoje ciało jest opuchnięte. To opuchnięcie, które może się pojawić właśnie przy kostkach, łydkach, czy też pod oczami, ono może z tego wynikać. Co więcej, właśnie nadmiar tej soli powoduje, że Twoje nerki coraz wolniej, słabiej będą mogły funkcjonować. Weź to pod uwagę, nie spożywaj za dużo soli. Pamiętaj, takie, ile tam jest, pół małej łyżeczki, nawet mniej niż pół małej łyżeczki soli dziennie. Aby zachęcić Ciebie do przeczytania całego tego tekstu, powiem Ci jeszcze jedną rzecz. Aby wesprzeć pracę swoich nerek, zastosuj raz na jakiś czas dwudniowy okres jedzenia, spożywania produktów, które wspierają pracę nerek. To, co jeść, czego nie jeść, znajdziesz tutaj w tekście. Ponieważ one filtrują krew, więc to, co wczoraj zjadłeś, zjadłaś, dzisiaj tworzy Twoją krew. Za chwilę nawet zaczyna tworzyć Twoją krew. Jeśli dieta sprzyja pracy nerek, o wiele łatwiej jest im trochę poprawić swoje funkcjonowanie. Jakie rzeczy jeść, jakich rzeczy nie jeść? Oczywiście nie chodzi o to, aby całkowicie coś wyrzucić ze swojej diety, ponieważ te produkty mają również swoją wartość, swoje zastosowanie, ale na pewnym poziomie, na pewnym etapie dolegliwości nerkowych, czy też wspierania pracy nerek, czasami trzeba z pewnych rzeczy zrezygnować w 100%. W jaki sposób, to jest bardzo ważne, bo mówiłem o nawodnieniu swojego ciała, w jaki sposób rozpoznać, że tej wody trochę Ci brakuje, że nie pijesz jej dostatecznie dużo, że trzeba jeszcze się wesprzeć, trzeba wypić trochę wody więcej. Może to być ból głowy, może to być zmęczenie lub też gdy już czujesz suchość swoich ust, to znaczy, że już jest naprawdę, albo gdy czujesz pragnienie, chce Ci się pić, to znaczy, że już rzeczywiście jest trochę za daleko. I najczęściej wtedy, gdy sięgasz po wodę, pijesz źle, za szybko i za dużo naraz. Dlatego też wodę trzeba pić powoli, stopniowo, lepiej pić ją wcześniej niż za późno, ale gdy już jest za późno, to mimo wszystko pamiętaj, nie wypijaj za szybko. Weź szklankę wody i małymi łyczkami po trochu, powoli wypijaj tą wodę. Gdy zaczynałem to nagranie, powiedziałem Ci o moim poście, o tym, że przez 21 dni Nie jadłem i tylko piłem wodę. Oczywiście, jeśli przechodzimy tego rodzaju procesy w swoim ciele, ze swoim ciałem, to trzeba wesprzeć pracę nerek w odpowiedni sposób jeszcze bardziej, czyli wypijać tej wody odpowiednio więcej. Monitorować poziom wypijanej wody, dbać o to, żeby ona nawadniała Twoje ciało we właściwy sposób i pomagała nerkom usuwać toksyny z naszego ciała. Nie tylko toksyny, ale również elementy różne, które gdzieś w naszym ciele zadomowiły się i podczas takiego okresu masz szansę się ich pozbyć. To wydaje się na tyle. Mam nadzieję, że zainspirowałem Ciebie do tego, aby dowiedzieć się czegoś więcej o nerkach, aby o nie zadbać we właściwy sposób. Pamiętaj, nie ma co liczyć na to, że wymienią nam nerki. Nie jest to takie łatwe, nie jest to proste. Nawet jeśli już miałbyś nerkę na wymianę, to wcale nie jest to takie proste. Lepiej zadbać o nią zawczasu, lepiej przyglądać się symptomom w swoim ciele, zrozumieć, jak ono działa, jakie sygnały ci nadaje, odczytać te sygnały i stosownie do tego zastosować. To tyle na dzisiaj. Jeśli czujesz, że warto, podziel się tym materiałem z innymi, ze znajomymi, wyślij gdzie się tylko da. Każdy, kto ma nerki, powinien o tym usłyszeć. <laughs> Daj znać, czy Ci się to podobało, czy korzystasz z tego. Napisz, co tam o Twoich nerkach, co czujesz w związku z nimi. Może masz jakieś dodatkowe jeszcze wskazówki. Chętnie usłyszę, chętnie się czegoś więcej dowiem. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Ach, jeszcze zapraszam Ciebie do grupy Życie mi smakuje na stronie facebookowej Ciało, Energia, Harmonia. Jest tam grupa Życie mi smakuje. I ten artykuł powstał głównie właśnie z powodu tej grupy, ponieważ miesiąc styczeń poświęcam ja i inspiruję również do tego, aby zadbać w styczniu o nerki. We wrześniu, przepraszam, nie we wrześniu, tylko w lutym. W lutym będę mówił więcej o wątrobie, ponieważ to jest drugi wspaniały organ, bardzo ważny organ w naszym ciele. Wspieramy nerki, wspieramy wątrobę, a w marcu, 20 marca przygotowujemy się do grupowego poszczenia, odstawienia jedzenia na bok. Nie będzie to 21 dni, nie na tyle, troszkę mniej i w różnych opcjach, w różnych wersjach. Zapraszam Cię na tą grupę, zapraszam Ciebie do tego artykułu o nerkach. Zadbaj o nie, bo jeśli nie Ty, to kto? <laughs> Jeśli nie my, to kto o nas zadba? Dbajmy o swoje nerki i nie tylko. I to wszystko na dzisiaj. Wszystkiego dobrego.